Zgromadzenie karmelitów bierze swój początek w Ziemi Świętej. Tam właśnie na górze Karmel żyli pustelnicy, którzy swoim oddaniem i modlitwą służyli Bogu i ludziom. Wybrali oni sobie Matkę Najświętszą na patronkę. W XVI wieku zakon został zreformowany przez świętą Teresę od Jezusa i świętego Jana od Krzyża. Wówczas zgromadzenie zyskało nową nazwę – Karmelitów Bosych. Pierwszy klasztor reformowanego Karmelu powstał na ziemiach polskich w 1605 roku w Krakowie. Obecnie w Polsce działa 17 domów zakonnych podzielonych na dwie prowincje – krakowską i warszawską. Karmelici bosi działają w wielu miejscach świata, a dom generalny zgromadzenia znajduje się w Rzymie. Znakiem karmelitańskiej duchowości jest szkaplerz, jedno z najstarszych obok różańca nabożeństw maryjnych. W średniowieczu zakonnicy prześladowani przez muzułmanów musieli uciekać z Ziemi Świętej do Europy. Na Starym Kontynencie jednak napotkali na wiele trudności i nowych zagrożeń. Wtedy świętemu Szymonowi Stockowi objawiła się Matka Boża. Obiecała swoją pomoc dla wszystkich, którzy z czcią będą nosili jej znak na piersi. Szkaplerz to dwa niewielkie kawałki wełnianego sukna połączone ze sobą. Na jednym z nich widnieje Matka Boża, a na drugim Najświętsze Serce Jezusa. Kult szkaplerza polega na zawierzeniu się Maryi, na nieustannej pamięci o niej i na złożeniu w jej ręce swojego poświęcenia się Bogu. Maryja zachęcała do noszenia szkaplerza w objawieniach w Lourdes. Ostatnie widzenie przez świętą Bernadetę miało tam miejsce 16 lipca w święto Matki Bożej Szkaplerznej.
W niewielkiej miejscowości Zamarte, na północy województwa kujawsko-pomorskiego, znajduje się sanktuarium Matki Bożej Szkaplerznej. Tutaj, w klasztorze położonym na wzgórzu, od 20 lat przebywają ojcowie karmelici bosi z prowincji warszawskiej. Historia tego miejsca sięga czasów krzyżackich, kiedy komtur Człuchowski postanowił wybudować pierwszą kaplicę dla słynącej cudami figurki Matki Bożej. W XVIII wieku właściciel wsi Zamarte Jan Michał Grabowski wraz ze swym bratem Adamem, który był biskupem warmińskim, ufundowali wspólnie klasztor Bernardynów i nowy kościół. Budowa rozpoczęła się w 1752 roku i trwała prawie 30 lat. 9 lipca 1780 roku świątynia pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny została konsekrowana. Bernardyni działali w Zamartem do kasacji zgromadzenia przez władze pruskie w pierwszej połowie XIX wieku. Potem klasztor przeznaczono dla księży emerytów. 1 lipca 1929 roku w Zamartem utworzono parafię, a 65 lat później kościół wraz z zabudowaniami przekazano ojcom karmelitom bosym. Nie tylko wzywający na nabożeństwo dzwon umieszczony na ponad 30-metrowej wieży kościoła daje się usłyszeć okolicznym mieszkańcom. Każdy, kto pokonuje drogę w kierunku północnej Polski, z pewnością zauważy zespół klasztorny. Jego doskonała lokalizacja tuż przy głównej drodze zdaje się zapraszać do obejrzenia wnętrza. Zaraz po wejściu do świątyni zobaczymy ołtarz główny. W jego centrum znajduje się cudowna kopia ikony Matki Boskiej Częstochowskiej. Obraz przyozdobiony srebrną sukienką pochodzi z XVII wieku. Niemal 30 lat temu nad tabernakulum widniała jeszcze średniowieczna drewniana figurka Maryi. Niestety została ona skradziona w 1983 roku. To ona dała początek istnienia świątyni w tym miejscu, a jej historia związana jest z licznymi cudami. Dzisiaj zastąpiła ją Pieta, drewniana figurka otaczana niegdyś czcią w klasztorze karmelitów w Łodzi. Jak na kościół barokowy przystało, sporo tu malowideł, fresków i kriseli. Te ostatnie bardzo często można zobaczyć na bocznych ścianach. Monochromatyczna technika malarska ma przede wszystkim stworzyć wrażenie trójwymiarowej płaskorzeźby.
Architektura świątyni podkreślona została poprzez boczne nawy przechodzące w górnej części w tak zwane empory, czyli bogato zdobione balkony zwrócone do wnętrza kościoła. Wszystko zostało oparte na masywnych filarach, które stanowią miejsce dla stacji Drogi Krzyżowej. Malowidła pochodzą z XVIII wieku. W zamarckiej świątyni możemy zobaczyć sporo bocznych ołtarzy. Jeden z nich przedstawia świętego Rocha, inny świętego Jana Nepomucena. Do modlitwy i zadumy wzywa piękny ołtarz ukrzyżowania. To w nim szczególną uwagę zwróci naturalnej wielkości figura Jezusa na krzyżu, a wokół niego sporo śladów wdzięczności pozostawionych przez wiernych pielgrzymów. Charakterystykę tego miejsca podkreśla wiele oryginalnych elementów wystroju i wyposażenia wnętrza kościoła. Jednym z nich jest kilkadziesiąt późnobarokowych ławek, które przetrwały do dzisiaj i służą parafianom. Ich misterne zdobienia z wielokolorowych kawałków drewna przedstawiają różnorodne wizerunki ptaków. Zastosowana przy tym technika zdobnicza zwana intarsją podkreśla wartość obiektu i nadaje mu wyjątkowy wygląd. O pierwotnym przeznaczeniu kościoła pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Zamartem dla zakonu Bernardynów świadczą freski pozostawione na łukach świątyni. Przedstawiają one wielu świętych z tego zgromadzenia wyniesionych na ołtarze przed wiekami. Pod kościołem znajdują się krypty, w których chowano mnichów i członków rodziny fundatora. Podziemia świątyni ułożone równolegle do nawy głównej stwarzają niepowtarzalną atmosferę sięgającą minionych wieków. Najważniejsze pomieszczenie znajduje się tuż pod prezbiterium, gdzie miejsce wiecznego spoczynku znalazł fundator Jan Michał Grabowski. Zakonnicy przychodzą tu, by modlić się za dusze zmarłych. Pamięć o fundatorze pozostaje wciąż żywa.
Najważniejszym dla karmelitów miejscem świątyni jest znajdujący się w lewej nawie ołtarz Matki Bożej Szkaplerznej. Na co dzień zasłonięty jest wizerunkiem przedstawiającym Maryję przekazującą świętemu Szymonowi szkaplerzną szatę, którą zakonnicy zakładają na swoje habity. Po odsłonięciu ołtarza ukazuje się niewielki obraz z obliczem Maryi Panny z góry Karmel.
Ten szkaplerz karmelitański, który tu przed tym ołtarzem nakładamy pielgrzymom, to nie tylko podobizny Matki Bożej Pana Jezusa, ale też sukno wełniane, czasami dosyć szorstkie. To sukno, które ma nam przypominać pierwotną formę szkaplerza. Kiedyś była to całkiem pokaźna część nie tylko stroju zakonnego, ale też i świeckiego. Dzięki objawieniom Matki Bożej zyskał on znaczenie symboliczne i duchowe. Kiedyś chronił przed zabrudzeniem w czasie pracy, teraz chroni duszę ludzką przed brudem innego rodzaju, przed brudem grzechowym. Maryja obiecała, że każdy, kto będzie ten szkaplerz nosił, będzie chroniony przez nią od nieprzyjaciół i duchowych, tych niewidzialnych, jak i też i widzialnych. Maryja, dając nam szkaplerz jako szatę, chce nas, tak jak każda matka swoje dzieci, przyozdobić. Chce, byśmy byli ładni, piękni, oczywiście tym pięknem duchowym. Piękni duchowo jesteśmy wtedy, gdy naśladujemy Maryję, kiedy pełnimy cnoty, kiedy staramy się być podobni do Pana Jezusa. Szkaplerz jest dla nas też przypomnieniem, że Maryja modli się za nami. Ta część szkaplerza z wizerunkiem Maryi spoczywa na naszych plecach, a więc jest ona też w tym sensie za nami, tak jakby dobra matka stała za swoim dzieckiem, dając mu odwagę wyjścia w świat, a jednocześnie podobizna Jezusa, która spoczywa na naszych piersiach, jest dla nas takim ciągłym przypomnieniem, ku komu my dążymy, jaki jest cel naszego życia, do jakiego celu Maryja chce nas przybliżyć.
Zawsze w sobotę ojcowie i bracia zbierają się w świątyni, aby oddać cześć Maryi. Wtedy słychać łacińskie słowa pieśni Salve, często śpiewanej również w innych zakonach w Polsce.
W przylegającym do kościoła klasztorze toczy się codzienne życie zakonne. To tutaj bracia kształtują swoje powołanie w trakcie rocznego nowicjatu. Wstąpienie do klasztoru wiąże się z przyjęciem jego reguł. Musi to być przemyślana decyzja wynikająca z duchowości postulanta. Jest to okres stopniowego wdrażania się w życie karmelitańskie i przygotowania do złożenia ślubów ubóstwa, czystości i posłuszeństwa. Codzienny rytm wyznacza modlitwa, praca na rzecz zgromadzenia i parafii oraz lektura i studium pism duchowych.
Czas nowicjatu jest czasem wyjątkowym i szczególnym, ponieważ kandydaci po postulacie, po odbyciu postulatu rozpoczynają nowicjat obłóczynami, kiedy otrzymują habit, zdejmują świeckie szaty, otrzymują habit zakonny, otrzymują również nowe imię i ten czas nowicjatu jest czasem rozeznawania, czy to jest to miejsce, do którego mnie Pan Bóg powołuje. Przez cały rok żyją w naszej wspólnocie, uczestniczą w modlitwie, w życiu wspólnotowym, w pracy, w rekreacji. Również mają formację intelektualną do tego, aby dobrze rozeznać, czy to jest ich miejsce, czy do tego miejsca, czy do tego zakonu powołuje ich Pan Bóg. Jest to czas również poznawania siebie, jakiegoś takiego wchodzenia w swoje wnętrze i odkrywania tam Boga, który zaprasza do konkretnych dzieł, rzeczy, które chce obdarzyć konkretnym powołaniem. Nowicjat, jak to się pięknie mówi, jest takim fundamentem, od którego wszystko zależy. Od położenia tego dobrego kamienia, na którym będzie budowała następna budowla, nie? Że oto czas modlitwy szczególnej, czas również takiego ścisłego poznawania naszego charyzmatu, po to, aby dokonać wyboru, po to, aby zobaczyć, czy rzeczywiście to jest moje miejsce.
Rozlegający się po klasztornych korytarzach dźwięk dzwonka wzywa wszystkich na modlitwę. O wyznaczonej porze zakonnicy spotykają się w kaplicy, by odmawiać brewiarz i rozważać Pismo Święte.
Tyś moim wspomożycielem i wybawcą. Boże mój, nie zwlekaj.
Chwała Ojcu i Synu, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Izrael wygląda U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie.
Po modlitwie czas na wspólny posiłek. Ojcowie i bracia zawsze łączą go z dziękczynieniem za wspólnie spożywane dary.
Za wszystkich Jego grzechy.
Chwała Ojcu i Synowi.
Chleb pobłogosławieństwa oraz ten posiłek przygotowany z Twoich darów, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Od kilku lat zmienia się wizerunek kościoła i przylegającego do niego klasztoru. Wszystko za sprawą wielu prac remontowych i konserwatorskich prowadzonych przez karmelitów z Zamartego. Dzięki kompleksowej renowacji dzisiaj widoczny jest kunszt obiektu, który ze względów nie tylko architektonicznych, ale również religijnych przyciąga w to miejsce wielu turystów i pielgrzymów. Przez kilka dni w roku sanktuarium w Zamartem ożywa modlitwą i śpiewem pielgrzymów. Co roku 16 lipca w odpust Matki Bożej z Góry Karmel oraz w niedzielę po 8 września na święto Narodzenia Matki Bożej przychodzą tu tradycyjne pielgrzymki z Chojnic, Człuchowa, Kamienia Krajeńskiego i wielu innych parafii. Warto też wspomnieć o zjeździe rodziny szkaplerznej, przypadającym w pierwszą sobotę lipca. To dobra okazja do spotkania dla wszystkich osób noszących szkaplerz. Przyjeżdżają tu przedstawiciele świeckiego zakonu karmelitańskiego i bractw szkaplerznych z całej Polski. W historię tej parafii zapewne na stałe wpisała się data 16 lipca 2011 roku. W tym dniu dekretem biskupa diecezji pelplińskiej oficjalnie ustanowiono zamarcką świątynię Najświętszej Maryi Panny diecezjalnym sanktuarium Matki Bożej Szkaplerznej. Uroczyście odprawiona msza święta pod przewodnictwem świętej pamięci biskupa Jana Bernarda Szlagi została zwieńczona aktem poświęcenia i wmurowania tablicy upamiętniającej to wydarzenie tuż przy głównym wejściu do świątyni. Ogród otaczający klasztor, a także dziedziniec z figurą świętego Józefa zachęca do rozważań. To miejsce ma swój szczególny charakter o każdej porze roku. Jednak najpiękniej sanktuarium wygląda latem i jesienią. Wtedy blask słońca i kolorowych liści podkreśla urok tego barokowego kościoła i klasztoru.